Cześć, z tej strony Artur. Dziś troszkę inny materiał. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No jak tam po egzaminach i po różnych maturkach i różnych takich rzeczach, mam nadzieję, że troszkę sobie już odpoczęliście, jeśli chodzi o te wasze egzaminy. Ja wiem, że jeszcze rok szkolny trwa, więc jeszcze do wakacji chwila wam została. No ale na pewno jesteście ciekawi, co ewentualnie planuję dla was robić tutaj na kanale przez ten czas. Oho, ktoś jedzie. Dlatego dzisiaj troszkę taki luźniejszy materiał, opowiem wam, co mam w planach, jeśli chodzi o właśnie kanał, a po co mi ta matma w najbliższym czasie. No i pierwsza rzecz, którą będę na pewno chciał z wami przerobić, to są wszystkie te materiały, których nie zrobiliśmy na wasz egzamin. No oczywiście z wiadomych powodów, ponieważ niektóre materiały was nie obowiązywały. Co mam dokładnie na myśli? No na myśli mam na przykład wszystko, co musicie wiedzieć na temat okręgu i koła. Też zrobimy sobie na pewno materiał na temat NWW i NWD, bo o ile podczas egzaminu was to nie obowiązywało, w sumie możemy powiedzieć, to jednak w liceum może wam się to przydać. Chociażby w tym roku na maturze rozszerzonej było zadanie, w którym trzeba było wykorzystać właśnie NWW i NWD. NWW, czyli najmniejsza wspólna wielokrotność, a NWD? NWD to największy wspólny dzielnik, ale to sobie powiemy w tym materiale właśnie. Dodatkowo również w trakcie waszych wakacji planuję oczywiście robić różnego rodzaju zagadki matematyczne. Będziemy sobie robić troszkę trudniejsze zadania, ale z wykorzystaniem wiedzy, którą macie oczywiście po podstawówce, tak żeby troszeczkę ten umysł matematyczny przez wakacje również ćwiczyć. No materiały teraz oczywiście przez czerwiec, lipiec, sierpień będą się pewnie pojawiały rzadziej. Myślę, że raz w tygodniu będę się starał robić chociaż jeden materiał. Gdzieś jeszcze myślę, że będę również kontynuować serię Umysł versus kalkulator, bo różne triki matematyczne, jak liczyć niektóre rzeczy szybciej niż normalnie to robicie, na pewno Wam się przyda w liceum, czy też technikum, czy gdzie tam sobie pójdziecie. No i na koniec chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za 10 tysięcy subskrypcji, które uderzyły w ten kanał niedawno. I w ramach podziękowania za to, że jest Was już aż tyle na kanale, pomyślałem, że zrobimy sobie jakieś pierwsze Q&A na tym kanale, więc pod tym filmem piszcie jakieś pytania, jakie ewentualnie byście do mnie mieli. Oczywiście w miarę sensowne pytania, jakby co. A ponieważ jest Was 10 tysięcy, w okazji 10 tysięcy odpowiem na Wasze właśnie 10 pytań. I pytania, które będą miały największą liczbę lajków pod tym filmem oczywiście, znajdą się w kolejnym materiale. Jeśli chodzi o wasz nowy rok szkolny od września, planuję również równolegle z wami przerabiać różne materiały licealne, zarówno z poziomu podstawowego, jak i rozszerzonego, także nie musicie uciekać teraz z kanału, bo widziałem, że troszkę tych subskrypcji ubyło, ale spokojnie. Nowe materiały myślę, że również dla Was przydatne będą się pojawiać. A dodatkowo również, jeżeli napiszecie w komentarzach, że chcecie, to myślę, że może udałoby mi się odkopać koncertówkę z kawałkiem, którego słuchacie na tym kanale od praktycznie samego początku. Nie ma jeszcze oficjalnej wersji, ale jakąś koncertówkę może odgrzebię, więc napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli. Także czekam na Wasze pytania, jakie byście do mnie mieli skierowane w komentarzach. Nie wiem, czy chcecie wiedzieć na przykład, czym się zajmuję na co dzień, Jakie mam hobby, co robię w wolnym czasie, a może coś na temat matematyki właśnie. Śmiało piszcie w komentarzach. O, cień się zrobił. No to miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?